Witajcie kochani, dzisiaj przychodzę do Was z Get Ready With Me. Tak jak widzicie, nie mam makijażu, więc go zrobimy. Mam również mokre włosy, więc musimy je wysuszyć i ułożyć, a w suszeniu i układaniu pomoże mi moja szczotko-suszarka z Babyliss obrotowa, która wysuszy mi włosy, wygładzi i je podniesie. Także myślę, że dzisiaj prostownicy nie będziemy używać. Zobaczycie efekt końcowy. Link do mojej szczotkosuszarki zostawię Wam w opisie, żebyście sobie sprawdzili dokładną cenę i zalety od producenta. Także zapraszam Was. A więc zaczynajmy. Włosy spryskuję odżywką taką z Gliss Kur. W sumie już ją mam już od jakiegoś czasu i jest naprawdę wydajna. Fajnie wygładza włosy. Ja włosy rozczesuję dopiero jak je podepnę i pasmami rozczesuję i układam je na szczotkę. Tak jak mówiłam, włosy rozczesuję dopiero pasmami, gdy sobie górę upnę. Do dzieła, będzie trochę hałasowało. Będzie trochę hałasowało.
Jak widzicie, kochani, włosy są już ułożone. Tą szczotko-suszarką naprawdę da się fajnie wygładzić włosy, zakręcić lub zaprostować. Ja akurat mam troszeczkę dłuższego boba, za tydzień idę do fryzjera, więc będzie krótszy, więc tak się podwijają. Ale są świetnie ułożone, wygładzone. Tutaj mam troszeczkę podniesione, chociaż ja akurat czeszę się na rozdziałek, tutaj mam na środku, więc wygląda to tak. Naprawdę świetną robotę robi ta szczotka. Zapraszam Was teraz do zrobienia makijażu. Pokażę Wam, jak ja maluję się na co dzień na wyjścia. Teraz zrobimy makijaż. I ja zawsze albo upinam włosy, żeby były daleko od twarzy, lub po prostu je ściągam opaską. Tak, żeby mi tutaj nie przeszkadzały. I zaczynamy. Zaczniemy od primera z Lovely. Kremik już wcześniej położyłam. Mam już resztki. A gdy już primer jest położony, zabieramy się za korektor. Jak widzicie, mam tu kilka niedoskonałości, które chciałabym zatuszować i worki pod oczami.
Ja zawsze, czy to jest podkład, czy to jest korektor, zawsze palcami rozprowadzam. Próbowałam kiedyś i gąbeczką, i pędzelkiem, ale najwygodniej jest mi palcami. Dzisiaj użyjemy podkład z Rimmel, mój ulubiony ostatnio. Mamy już Nie pokazywałam Wam już, bo to troszeczkę dużo czasu zajmuje, żeby je dobrze właśnie pomalować. Teraz zabierzemy się za oczko. Mianowicie zrobimy tu dzisiaj takie kolory jesieni, może jakieś brązy i pomarańcze. Wypróbujemy w tym moją nową paletkę Revolution.
Z Eveline. Tusz.
Tak wygląda mój makijaż. I to jest taki makijaż wyjściowy. Powiedzmy, że nie do pracy, bo do pracy to raczej jest za mocny, tym bardziej, że teraz pracujemy w maseczkach, więc szkoda twarzy po prostu pod taki make-up pod maseczkę. Włoski mamy o tak ułożone. Jak widzicie, super są wygładzone i troszeczkę podniesione. Teraz Wam pokażę mój strój dnia. Tak jak widzicie, kochani, jestem już przebrana, umalowana, uczesana. Także mogę wychodzić z domu. Pokażę Wam moją dzisiejszą stylóweczkę. Mam na sobie spódniczkę jeansową z guziczkami tu przez środek i taki sweterek króciutki butelkowej zieleni. I te dwie rzeczy kupiłam ostatnio w Lumpeksie. I mam zamiar nagrać Wam kilka stylizacji jesiennych właśnie z Lumpeksu. Czy bylibyście zainteresowani? Napiszcie mi w komentarzu na dole. Na dzisiaj to już wszystko, kochani. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie Get Ready With Me w moim wydaniu i zapraszam Was na kolejne filmy. Zostawcie mi łapkę w górę, będzie mi bardzo miło i napiszcie na dole w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć taki film z trzema stylizacjami jesiennymi z Lumpeksu. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz. Pa, pa!